Elolo, siemandero, z tej strony byczekLS, a dzisiaj gramy w Minecraft Survival. To już od-, drugi odcinek z tej serii. No, jedna osoba pisała mi w komentarzach, żeby tutaj się osiedlić. No to tutaj się osiedlimy. Zobaczę, może tutaj gdzieś, tu na górze, za górą będzie jakieś fajne miejsce. Tu widziałem, że jest lasek taki. Może tu coś będzie. Okej, Wik, może. O, żelazo. Żelazo jest tu na wierzchu. Hmm. Tylko jakby się tu podbudować. O, osiem dirta. Oj. osiem dirta mam. Hmm. No może wystarczy. Tu nigdzie nie widzę na wierzchu żelaza. Dobra, buduję się po to żelazo, wykopę je, no i pójdziemy może za tamtą górę. Dobra. Tu coś jest jeszcze. Miedź. No, wykopę od razu miedź. Może się przydać. Ym. Dobra, tędy wyjdę i idziemy szukać terytorium do zamieszkania. W sensie od tamtego terenu nie będę się oddalał zbytnio, bo i tak tam wrócę. No ale zobaczę, co tu jest przynajmniej. Dobra, czyli my jesteśmy w takim miejscu, a tak, tam są te góry, tam, e, jest, e, to, gdzie mieliśmy się osiedlić. Dobra. A tutaj widzę, że jest jakaś taka ala wysepka. No może nie wysepka, ale tu po prostu jest rzeka. Płynie rzeka. Tu nic nie ma. Tu może coś będzie. Kejwik. No, na razie nic nie widzę.
Dobra. Tu na górze byłoby fajne miejsce. Tutaj o. Fajne miejsce. Wioska? Wioska! Ja cię kręcę. Kowal, będzie kowal, będzie kowal. Proszę, żeby był kowal. Jo, wioska jest. No to chyba tutaj będziemy. Tu jak ta góra. Ja cię kręcę, wioska przy ogromnym cave'ie. No to po prostu... No to po prostu jest mega mocne. Wioska, no jak będzie kowal, to to już w ogóle tutaj możemy się osiedlić. W sensie no, gdzieś w tym rejonie tam. Żeby też nie oddalać się od tamtego biomu kwieciastego. Dobra. Tu nic nie ma. No, z tego co widzę, to kowala nie ma chyba. Tutaj jest wejście do domku. Będzie skrzynka? No nie będzie skrzynki. Oho, słońce powoli zachodzi. Tutaj, a tutaj jest stół alchemiczny. No to biorę. Dobra, yy, tu jest domek, w żadnym domku nie ma skrzynki. Yy, tutaj jest... Tutaj będzie przecinarka. Dobra, ziemniaki to, to. Tutaj będzie przecinarka. Sobie od razu ją wezmę. No i tutaj pójdę spać. Dobra. To idziemy spać i z rana wrócimy y, tam w stronę, jeszcze w stronę naszej bazy. Co będzie nasza baza tam, o, w tamtą stronę wrócimy. To jeszcze może coś za pagórkiem będzie. No, z tego co widzę, to chyba nic tu nie ma. Ale jest dobrze, mamy wioskę. O, dobra, cave'ik, cave'ik. Jaki ogromny cave. Yo.
Ty, y, dynie. Dynie są. Tutaj kolejny cave jakiś. A nie, to nie jest cave. Dobra. Nie wiem, no nie wiem, no. No niby cave, a... No niby nie. Dobra, idę jeszcze tam, tam trochę poszukać. Zobaczę, co jest. Wezmę sobie z cztery, z pięć dyń sobie wezmę. A, nie mam miejsca. Nasionka wyrzucę to i to. Dobra. Pięć dyń jest. Mm, to lecimy. No, szukać innych rzeczy, nie wiem. Cave'ik może jakiś duży będzie. Albo wioska jeszcze jedna. Wiem, siana z tamtej wioski nie zebrałem, no ale... No, nie jest ona duża, jeszcze do niej wrócę. Dobra. O, lawa pulka, lawa pulka jest. Tu coś jest. Tu jest las. O, pszczoła. Wioska kolejna! Wioska! Nie, nie gadaj. Tam jest jedna wioska, tu jest druga wioska. Lawa pulka. Nie. Ja cię kręcę. Nie, nie wierzę, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Dwie wioski praktycznie obok siebie. Lawa pulka. Dobra, ja zabiję zaraz golema i... Yy, i tego. No i będziemy mieli żelazo. Tu co jest? Chlebek, ziemniaczki, jabłka. O, i sakwa. Dobra. Gitara. I co tu jeszcze będzie? Yy, do przepalania jedzenia. Dobra, no to utłuczmy Zbyszka. Yy, drewno sobie dam tutaj. Dobra. Chodź, Zbyszek. Uhuhuhuhuhu. No, dawaj, chodź.
I ile dostaliśmy, że i ile żelaza dostaniemy? Uwaga, uwaga, uwaga. Pięć! Pięć żelaza. No to dużo nawet. No bo to jest maksymalny, e, maksymalny drop. Mm, dobra, no to teraz tak. Nasionka. To wrzucę do kompostera. Tam. Dwa samotne lewitujące bloki. Dobra, no to wioski tu mamy dwie. Jedna tu, druga tam. Jedna tu, druga tam. No to... O, żelazo. Spadaj. Dobra. Mm, żelazo mamy, no to wezmę węgiel. Dobra, wystarczy. <clears throat> E, węgiel, żelazo wezmę. No i idziemy chyba zaznaczyć teren na bazę. Dobra. No to lecimy. Tutaj coś jeszcze jest, jakiś cave'ik. Ty, bo tutaj jest ta góra i tam, y, tam, y, tam byliśmy. Tam za tą górą byliśmy y, i tam początkowo mieliśmy mieszkać. Ty, tutaj jest cave. Yo. Yo, ty. Ty, ogromny ten cave jest. Ja cię kręcę, jakim wielki. Dobra, lecimy na górę. No i gdzieś tu się osiedlimy, żeby też niedaleko tam, gdzie, yy, tam, gdzie byliśmy wcześniej, żeby widz pisał, żeby tam zostać. Albo w sumie to tam zostaniemy. Tam pójdę i tam się osiedlę. Ty, tam jest kolejna lawapulka? Czy mi się tylko wydaje? Nie, to są dynie. Dobra. To wracamy tam na ten, na ten kwiaciasty biom. No i tam się osiedlimy. Zbiorę jeszcze trochę drewna na domek.
No i tam wracamy. Dobra, widzimy się, jak już będę na miejscu. O, dobra, prawie już jestem i tutaj zauważymy żelazo. Tu jest żelazo, tam jest nasza baza. Nasza przyszła baza. Dobra, więc to żelazo wykopuję i lecimy już na miejsce. Tutaj szybko przez wodę. No i już prawie na miejscu jesteśmy. Tutaj jest ta rzeka, tu jest ta góra z, kwiacis-, z, kwa-, z kwiaciastym biomem. A tu jest jakaś wnęka, czy... Nie, tylko wydawało, tylko mi się wydawało. Dobra, już jesteśmy prawie na górze. Tam jest jakaś jaskinia. Dobra, jest to drzewo z ulem. No to chyba tutaj zostaniemy. Tutaj chyba zbuduję domek, tu na tym obszarze. I piszcie oczywiście w komentarzach, co mam robić w następnym odcinku. Bo wydaje mi się, że mógłbym zrobić na przykład, nie wiem, farmę totemów, ale daj, dawajcie jakieś propozycje. Dobra, taki teren już chyba wystarczy. Tutaj, o. Dobra, idziemy spać. A, jeszcze nie mogę. To położę tu od razu smoker. Nasiona wyrzucę. Piec. Piec hutniczy. Dobra, i idę spać. O, dobra. Zbiorę te kwiatki, to później może do kompostownika je dam i będzie Mączka kostna. Dobra. Jest git. E, crafting table. Tak w ogóle mięso już zjem. Mm, chleby. Dobra, skoro tutaj są piece, to tu ten crafting. Mm. Nie wiem, chyba zrobię z kobla. Mm, z kobla tutaj obudowę. Obudowę tego domu. Dobra, no to ja idę nakopać kobla i widzimy się, jak już trochę go nakopę. Dobra, widzowie, mam już stak kobla. W ogóle tutaj znalazłem jeden szmaragd. No i trochę andezytu. To się przyozdobi. Więc tak, no zrobię od razu skrzynki dwie. No w sumie jedną skrzynkę na razie zrobię. Ym, dobra. I odłożę trochę rzeczy. Dobra. Drzewo daj. I tutaj zrobię słupek. Raz, dwa. No trzy kratki na razie zrobię. Dobra, na dziewięć kratek. Dziesiąta. Czyli na jedenaście kratek łącznie będzie. Mm. Albo nie. Mm. Nie, chwila, chwila, chwila. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czyli tu będzie dziesięć. Dobra. Git. Hmm, jakie ja tu mam jeszcze stacje robocze dla wieśniaków? Tylko przecinarka, a nie, jeszcze statyw alchemiczny. No to daj tę przecinarkę. Hmm. To to postawię na craftingu. A to postawię tutaj. Dobra. Dobra.
Dobra, i z tego co wiem, to wyjdzie wejście na dwa. Okej. To zrobimy trochę schodów. Cztery zróbmy. O, i takie wejście będzie. O. Takie wejście zrobimy. Myślę, że będzie git. Dobra. Tu gdzieś jeszcze okna powstawiam. O, i zabrakło kobla. Andezytem na razie nie będę ozdabiał. Okna dam na przykład tutaj na cztery okno dam, żeby widzieć, co się z tyłu dzieje. W sumie wszędzie mogę dać okna na cztery. Dobra. Raz. Czyli tutaj okno już będzie. Dobra. Raz, dwa, trzy. Czyli tutaj cztery, tutaj pięć. Dobra, czyli tylko trochę kobla potrzebujemy. Okej. Tylko jeszcze troszkę. Tylko troszkę. Dobra. Yy, wykopiemy jeszcze trochę kobla. No to wykopę stack i się zaraz widzimy. Dobra, wykopałem już stack kobla kolejny. No i lecimy dalej budować dom. Tutaj dwa. I mam pomysł, żeby tutaj zrobić takie okna na całość. Tutaj o takie na dwa. Tak samo tutaj. No to lecę po drewno, wypełnię tutaj. Dobra, nie stąd. Pójdę gdzieś indziej. Mam w ogóle sadzonki dębu, to bym sobie zasadził tutaj. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale na kolejne odcinki mam pomysł, żeby zrobić tutaj, bo to jest na dziesięć bloków. dziesięć na dziesięć na dziesięć na dziesięć. I mam pomysł, Żeby zrobić w tą stronę na przykład, nie wiem, jeszcze z pięć i w tą stronę z pięć, żeby było dwadzieścia i na dwadzieścia do przodu. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. No ale według mnie to by było fajne i na przykład zrobić tutaj farmy, zejście do villager, żeby był też villager breeder, e, trading hall. Nie wiem, piszcie w kom-, o, e, co o tym sądzicie. No a ja idę kopać drewno. Ty, to jest to duże drzewo, czy... Nie, to nie było duże, duże drzewo. Nie wiem, pierwszy raz się spotkałem z takim drzewem. Że normalnie jak małe drzewo, w sensie jak duże drzewo, że tutaj w bok była gałąź i po prostu takie o, takie małe. E, dobra, noc już zachodzi, e, dzień już zachodzi, słońce zachodzi, zaraz będzie noc. No ja idę dalej drzewo, e, drewno kłaść. Mm, dobra. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Dobra, i z rana to też dokończę. Tutaj szyby i tu wszędzie szyby. No, będzie git. <clears throat> I slabsy dwa. Mm. A, dobra. O. No, może być chyba. Dobra. No i podłoga z desek. Albo w sumie może coś z drewnem pokombinuję. Że jakieś wzory. Łopata się zaraz skończy. Dobra. Jest git. Dobra. Czyli tak. Nie wiem, tutaj. I tu okorować. Czemu nie mogę okorować? O, mogę. Dobra. Albo nie, w sumie w inną stronę.
No i zaczął deszcz padać. Może, że coś w tym stylu. I wokół deski. Nie wiem, czemu deszcz pada. No w sumie nie to, że nie wiem, czemu deszcz pada, tylko że czemu akurat teraz. No ale cóż, no, na deszcz nic nie poradzę. Tylko że słońca nie widać, kiedy noc będzie. Aha. Dobra. Ostatnie dwadzieścia desek. No i zabrakło pięciu desek. Dobra, idę skopać jeszcze jedno drzewo. To jeszcze nie jest ścięte z tego, co widzę. No nie. Dobra, to to zetnę. Dobra, git. Cztery sadzonki, no to posadzę sobie u siebie. Dobra. Tu sobie posadzę. No, git. Mhm. O, właśnie, miałem tu jeszcze jedną deskę. Taki wzór na środku. Taka jakby szachownica trochę. Zrobię jeszcze mm, skrzynię. Żeby była tu podwójna skrzynia. No i w dzisiejszym odcinku to by było chyba na tyle. Cześć, siemanko, nara.